Jeżeli chodzi o pierwszą edycję, to generalnie uważam, że bardzo, bardzo wysoko sami sobie trochę poprzeczkę postawiliśmy, chociażby kategorią historyczną. Obawialiśmy się trochę, że, że w tej kategorii będzie mało zgłoszeń. Spodziewaliśmy się, że, że właściwie nie osiągniemy nawet minimalnego pułapu co do, co do zgłoszeń, żeby przeprowadzić w ogóle eliminację. W kategorii Lichtenhainer, czyli w piwie historycznym, zgłosiło nam się siedemnastu piwowarów, natomiast w drugiej kategorii Belgian I P A zgłosiło nam się dwudziestu dziewięciu piwowarów. To także było bardzo dużo. Udało nam się osiągnąć nie tyle minimum, a nawet przeskoczyliśmy swój własny założony pułap organizacji tego konkursu.
Większość z nas, organizatorów podla- pierwszego podlaskiego konkursu piw domowych, warzy piwo w domu i wysyła je na konkursy. Na organizację tego konkursu w związku z, z tym patrzyliśmy tak naprawdę z perspektywy piwowara domowego wysyłającego swoje piwo na konkurs i chcieliśmy zorganizować go w taki sposób, w jaki chcielibyśmy, żeby był zorganizowany konkurs, na który wysyłamy swoje piwo.
W tym roku zaplanowaliśmy trzy kategorie. Bohemian Pilsner, piwo, na które potrzebujemy troszeczkę czasu, aczkolwiek nie jest skomplikowane w warzeniu. Druga kategoria, którą zaplanowaliśmy, przygotowaliśmy dla naszych piwowarów, to jest um, Witbier. Jest to, jest to kategoria dla początkujących. I ostatnie piwko to jest Brett Saison. I myślę, że dla bardziej wymagających i trochę bardziej doświadczonych piwowarów, e, którzy zechcą nam tutaj zabłysnąć. Spodziewamy się, że będzie bardzo wielu chętnych.
W tym roku, tak samo jak poprzednim, planujemy zorganizowanie panelu kalibracyjnego dla sędziów. Wydaje nam się, że jest to bardzo cenne w kontekście późniejszej oceny oraz informacji zwrotnej, zwrotnej dla piwowara. Uważam, że spotkanie komisji sędziowskiej przed konkursem po to, żeby spróbować piw w stylu, który ma być potem oceniany, podyskutować o tych piwach, zastanowić się nad tymi drobnymi detalami, które sprawiają, że czasem piwo jest lepszym przedstawicielem, może w innym stylu albo a niekoniecznie w tym, który jest oceniany, jest bardzo wartościowe. Włożyliśmy w tą organizację jednak dosyć dużo zaangażowania, pracy, serca. Postaramy się w tym sezonie włożyć nie mniej, a może nawet więcej.